Plaster Alavida do fototerapii wykorzystuje światło do pobudzania naturalnych mechanizmów regeneracyjnych organizmu w celu poprawy zdrowia skóry od wewnątrz. Oto jak działa. Najpierw należy przykleić plaster w określonym miejscu na ciele. Tam, gdzie plaster przykrywa skórę, światło podczerwone emitowane przez organizm jest odbijane z powrotem do tkanek. Powoduje to pobudzanie skóry, a w konsekwencji stymulację określonych obszarów mózgu. Następnie mózg zwiększa produkcję przez organizm własnych przeciwutleniaczy. Zobaczmy, dlaczego jest to ważne dla zdrowia skóry. Kolagen i elastyna to białka, dzięki którym skóra zachowuje elastyczność i młody wygląd. Wolne rodniki to cząsteczki tlenu, które uszkadzają te białka i przyczyniają się do powstawania widocznych oznak starzenia. Kiedy za pomocą plastra Alavida do fototerapii organizm jest pobudzany do uwalniania własnych przeciwutleniaczy, wolne rodniki zostają w naturalny sposób zneutralizowane. Plaster Alavida do fototerapii zmniejsza stres oksydacyjny w całym organizmie i pomaga utrzymać zdrową i młodą skórę. Aby dowiedzieć się więcej, skontaktuj się z dystrybutorem lub odwiedź stronę lifewave.com. LifeWave. Żyj długo i szczęśliwie!